Historia wszechświata to nieustanny rozwój. Potęga natury. Powstanie życia na Ziemi. Ewolucja człowieka. Coraz doskonalsze narzędzia. Sercem zmieniającego się świata jest KUKA, kraina robotyzacji. Świat KUKA. Świat KUKA rozwija się w Polsce od dwa tysiące ósmego roku. Homo sapiens i Homo roboticus pracują tu ramię w ramię. Nad sprawnym zaprogramowaniem robotów i przygotowaniem ich do życia czuwa zespół ludzi. Dzięki nim populacja robotów w Polsce zwiększa się z każdym dniem. KUKA postawiła na rozwój i nie zwalnia tempa. Matecznikiem robotów jest zrobotyzowane centrum aplikacyjne KUKA w Tychach. Tu uczą się współpracy z człowiekiem. Współdziałanie z nimi wymaga wiedzy i przygotowania. Dlatego inżynierowie KUKA prowadzą szkolenia i ułatwiają kontakt z robotami. Centrum wyposażone jest w specjalne gniazda, w których klienci mają możliwość przeprowadzania testów, podnoszenia swoich kwalifikacji i obcowania z robotami. Wiedzę o świecie robotów przekazują inżynierowie w nowoczesnym centrum konferencyjnym. KUKA potrafi szybko dostosować się do zmieniającego się świata. Prowadzi intensywne działania online i webinary. Jest gotowa na każde wyzwanie. KUKA to nieustanny rozwój i ekspansja. Robotyzacja jest przyszłością produkcji. Pozwala podnieść wydajność i przezwyciężyć problemy demograficzne. To naturalne środowisko, w którym człowiek żyje z robotem w symbiozie. Cechą charakterystyczną robotów jest różnorodność i możliwość dostosowania się do potrzeb człowieka. Królem wśród nich jest potężny Titan. Na drugim biegunie znajduje się lekki i zwinny robot Agilus. Siłę, szybkość i wydajność łączy w sobie Skara. Najmłodszym przedstawicielem rodziny KUKA jest robot Delta, niezwykle precyzyjny, elastyczny i pełen temperamentu. Dokąd zmierza wszechświat? Jaka będzie nasza przyszłość? To ewolucja, połączenie świata cyfrowego ze światem realnym, współpraca ramię w ramię człowieka i robota. KUKA. Razem robotyzujemy Polskę.